Tefal Xplorer RG6875 to robot sprzątający z funkcją mopowania, dzięki której zaoszczędzisz jeszcze więcej czasu, gdy ten wykona podwójną pracę w tym samym czasie. W pamięci robota znajduje się tygodniowy harmonogram, dzięki czemu dokładnie zaplanujesz jego pracę. Funkcja mopowania umożliwia robotowi zmywanie podłóg na mokro, a dzięki szczotkom bocznym poradzi on sobie z zabrudzeniami również w trudno dostępnych kątach mieszkania. Czujniki upadku sprawiają, że Tefal Xplorer RG6875 da sobie radę nawet sprzątając krawędzie schodów. Robota możesz uruchomić za pomocą specjalnego pilota dającego dostęp do wszystkich funkcji urządzenia lub przycisku na obudowie. Z kolei pojemna bateria litowo-jonowa zapewnia czas pracy do 150 minut.